Dziś w programie między innymi Dzień Wszystkich Świętych, pożar w ratuszu oraz trzecia edycja konkursu tanecznego uczestników warsztatów terapii zajęciowej i uczniów szkół specjalnych. Groby przybrane kwiatami, płonące znicze, tłumy ludzi odwiedzających bliskich zmarłych, tak wyglądał jaworski cmentarz już kilka dni przed listopadowym świętem. Mieszkańcy miasta, korzystając z weekendu, porządkowali pomniki. Ustawiali na nich donice z chryzantemami i układali wiązanki z lilii i margaretek, aby przygotować wszystko na Dzień Wszystkich Świętych. Drogi prowadzące do cmentarza zapełnione zostały wielobarwnymi kwiatami i różnorodnymi zniczami. Prawdziwą niespodziankę sprawiła również pogoda, udowadniając, że nadal istnieje polska złota jesień. Listopadowe święto, pomimo swojego religijnego charakteru, uznawane jest również przez osoby świeckie. Początkowo obchodzono je 13 maja, oddając cześć męczennikom. Obecnie Dzień Wszystkich Świętych jest utożsamiany z następującymi po nim zaduszkami. Ludzie często łączą oba święta i już 1 listopada wspominają nie tylko świętych, ale wszystkich bliskich zmarłych. Okazując im swój szacunek, odwiedzają ich groby, zapalają znicze, zmawiają modlitwę. Mogą również poprzez uczestnictwo we mszy świętej uzyskać odpust dla jednej osoby. We współczesnym świecie nastawionym na życie w szybkim tempie tradycja listopadowego święta jest również okazją do spotkań rodzinnych i towarzyskich. Bliscy zjeżdżają się z różnych miejscowości nie tylko aby uczcić pamięć zmarłych, ale również po to, żeby cieszyć się obecnością tych, którzy jeszcze żyją. Tak było również na jaworskim cmentarzu. Już w godzinach porannych Dnia Wszystkich Świętych zapanował tu ruch i trwał do późnych godzin wieczornych. Ludzie spacerowali po cmentarzu, wspominali osoby, które odeszły, brali udział we mszy świętej i procesji. Rozmawiali z krewnymi i znajomymi, a wszystko otaczała atmosfera zadumy i refleksji. W okresie od 28 października do 1 listopada na terenie całego kraju odbywała się policyjna akcja Znicz 2011. Również na terenie naszego miasta oraz powiatu jaworskiego policjanci Komendy Powiatowej Policji z sekcji ruchu drogowego oraz prewencji dbali o bezpieczeństwo na drogach. Zmiana organizacji ruchu w tym roku dotyczyła jedynie ulicy Kuzienniczej w obrębie cmentarza. Ograniczeniu podlegała jedynie obowiązująca prędkość, która w okresie świątecznym wynosiła 30 km na godzinę. Na Dolnym Śląsku nie doszło do żadnego śmiertelnego wypadku drogowego. Policjanci zatrzymali jednak 137 pijanych kierowców. W Jaworze natomiast nie doszło do żadnego poważnego wypadku. Odnotowano jedynie kilka stłuczek.
Środa 26 października to święto tańca uczestników warsztatów terapii zajęciowej i uczniów szkół specjalnych. W domu weselnym już po raz trzeci odbyła się rywalizacja taneczna, która dała wiele satysfakcji biorącym w niej uczestnikom.
W tym roku po raz trzeci zorganizowaliśmy Dolnośląski Turniej Taneczny Osób Niepełnosprawnych z terenu całego Dolnego Śląska. Rok rocznie rośnie ilość placówek, w tym placówek jest 14. Między innymi jest to takie miasta jak Trzebnica, Dzierżoniów, Legnica, Dobroszyce.
Impreza ma w tym roku nietypowy charakter albo różni się od poprzednich, ponieważ w trakcie jej odbywa się jeszcze przegląd transgraniczny tańca osób niepełnosprawnych, w którym uczestniczą dzieci z szkół specjalnych, ze szkoły specjalnej z Czech i ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaworze.
Powiat jaworski wspólnie z miastem Turnów realizuje transgraniczny przegląd tańca towarzyskiego osób niepełnosprawnych. Jest to projekt, do którego zaprosiliśmy dzieci niepełnosprawne z Turnowa i w ramach trzeciego już dolnośląskiego turnieju tańca towarzyskiego osób niepełnosprawnych w Jaworze spróbowaliśmy również włączyć w to dzieci, które będą występować w ramach transgranicznego przeglądu tańca. Jest to inicjatywa nowa, która mam nadzieję, że z roku na rok będzie miała coraz większy zasięg. Tak samo jak ten turniej. W pierwszym turnieju brały udział tylko 3 zespoły, natomiast dzisiaj widać, że sala jest pełna i nie jest to chyba ostatnie słowo. Zasięg będzie coraz większy z roku na rok.
No, podobná akce té dnešní tam není, ale máme setkání pro veřejnost, představení, jmenuje se to jako Akademie.
Takiego międzynarodowego spotkania nie mamy, w ogóle nawet podobnej imprezy do tej nie mamy. Mamy jednak swoją własną imprezę dla publiczności, na które zapraszamy zarówno miasto, przedstawicieli miasta, rodziców i oczywiście jest otwarta również dla osób, dla publiczności, która przyjdzie z miasta popatrzeć sobie, jak ludzie niepełnosprawni tańczą.
Takže na těch akademiích se potkáváme a přijde tam i rodiče, veřejnost, město, ostatní školy a jim se předvedou naši žáci v této akademii. Ale takhle jako mezinárodní to ne.
Jest to nasz projekt, który realizujemy ze wsparciem ze środków unijnych w ramach Euroregionu Nysa. Do tej pory powiat jaworski realizował inwestycje drogowe, oświatowe, ale uważam, że bardzo ważna sprawa to również jest polityka społeczna i chcemy, żeby te inwestycje miały charakter również społeczny. Dlatego rozpoczęliśmy działania w tym kierunku, żeby do projektu włączyć osoby niepełnosprawne, osoby starsze i współpracę pomiędzy mieszkańcami Jawora, powiatu jaworskiego i miasta Turnów.
Umówiliśmy się, że będziemy współpracować, nawet jeżeli ten projekt się skończy.
Určitě, my jsme se domluvili, že budeme spolupracovat i mimo oficiální projekt.
W kategorii para zwyciężyli Paweł Stajnach i Izabela Smolińska z warsztatów terapii zajęciowej w Dobroszycach. Na miejscu drugim uplasowali się Wioletta Rau i Arkadiusz Makuła z WTZ Jawor, a na trzecim Ewa Hen i Maciej Mruk z WTZ Jutrzenka Legnica. W kategorii grupa bezkonkurencyjny okazał się zespół z Dzierżoniowa.
Drugie miejsce zajęła grupa z Chojnowa, natomiast trzecia drużyna ze Złotoryi. Przyznano także wyróżnienia Dorocie Bieleckiej ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Piotrowicach, Marcie Salamończyk, Katarzynie Grzypek, Renacie Czyrko, Rafałowi Kopańskiemu oraz Adamowi Ochowiczowi z Jawora. Doceniono także członkinię grupy czeskiej z Turnowa, Katarzynie Noziczkową. Jedna ekipa nie dojechała do Jawora, gdyż w Sichowie doszło do wypadku z ich udziałem.
W wyniku wypadku poszkodowane zostały głównie dwie osoby, jednakże z uwagi na ogólny stan wszystkich przewożonych 7 osób niepełnosprawnych zostały one przetransportowane do szpitala w celu przeprowadzenia szczegółowej diagnostyki i stwierdzenia, czy osoby z pewnością nie zostały poszkodowane. Samochodem podróżowało łącznie 9 osób, czyli 7 osób jako pasażerowie plus opiekun oraz kierowca.
28 października odbyły się ćwiczenia sztabu kryzysowego burmistrza oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Zgodnie z założeniem ćwiczenia pożar powstał w wyniku zwarcia instalacji elektrycznej w pomieszczeniu na pierwszym piętrze ratusza. Sekretarka urzędu po zauważeniu pożaru natychmiast powiadomiła stanowisko kierownika Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Jaworze oraz burmistrza, który zarządził ewakuację pracowników, jak również interesantów urzędu. Błyskawicznie do działań ratowniczych przystąpiły dwa zastępy strażaków oraz dwa zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z Jawora. Strażacy sprawdzili pomieszczenia urzędu oraz ugasili pożar, który rozprzestrzeniał się na drugie piętro budynku. Pożar niestety odciął drogę dwóm pracownikom, których ratownicy ewakuowali przy pomocy wysięgnika z koszem. Oceniając, iż pożar ratusza może być zagrożeniem dla innych budynków rynku, burmistrz zwołuje sztab kryzysowy, który zbiera się niezwłocznie w pomieszczeniu Gminnego Centrum Zarządzania Kryzysowego przy ulicy Zamkowej, przystępując do analizy sytuacji w centrum miasta. W związku z zagrożeniem podjęto decyzję o ewakuacji północnej pierzei rynku zamieszkałej przez 136 mieszkańców. Miejscem zakwaterowania ewakuowanej ludności miałoby być gimnazjum nr 1. Niezbędne środki transportowe zapewniłby oddział terenowy PKS w Jaworze, a zabezpieczeniem socjalno-bytowym ewakuowanej ludności miałby się zająć Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Jaworze. Równocześnie podczas posiedzenia omawiano organizację ruchu w mieście przy zamknięciu ulic Grunwaldzkiej, Zamkowej oraz Rynku. Jak stwierdził burmistrz w podsumowaniu, dziękując równocześnie za przygotowanie i udział w ćwiczeniu. Na podstawie uchwały Rady Miejskiej w Jaworze na wniosek kapituły Rady w tym roku do zaszczytnego grona honorowych obywateli miasta Jawora dołączą Janina Lemańska i Jacek Krajewski. Uroczyste nadanie tytułu tradycyjnie będzie miało miejsce 11 listopada podczas obchodów Święta Niepodległości i patrona miasta Świętego Marcina. W przewidzianym regulaminowo terminie do Biura Rady Miejskiej wpłynęły trzy wnioski. Kandydaturę Janiny Lemańskiej zgłosiła grupa 100 pełnoletnich mieszkańców Jawora. O przyznanie tytułu Jackowi Krajewskiemu zawnioskowały natomiast dwa uprawnione do tego podmioty, czyli Stowarzyszenie Międzynarodowe Targi Chleba w Jaworze oraz grupa 5 radnych. Kapituła Rady Miejskiej pod przewodnictwem Tadeusza Żmudy w składzie Emilian Bera, Janusz Agdan, Honorata Kulik i Waldemar Struzik, która zebrała się na posiedzeniach w dniach 11 i 17 października. Rozpatrzyła złożone wnioski. Ostatecznie zawnioskowała do przewodniczącego Rady Miejskiej Andrzeja Madeja o przyznanie tytułu honorowego obywatela miasta Jawora obydwu kandydatom. Podczas sesji Rady Miejskiej 26 października radni poparli wniosek kapituły, przyznając to zaszczytne miano Janinie Lemańskiej, wieloletniej dyrektor Szkoły Medycznej w Jaworze, za jej oddaną i aktywną pracę w służbie publicznej oraz realizację zadań na rzecz miasta, jak również Jackowi Krajewskiemu, współtwórcy i prezesowi Stowarzyszenia Międzynarodowe Targi Chleba, za jego niewymierny wkład pracy społecznej na rzecz naszego miasta i powiatu. Przypomnijmy, że ceremonia nadania tytułu honorowego obywatela miasta Jawora odbędzie się w piątek 11 listopada podczas Akademii Okolicznościowej w Teatrze Miejskim, która rozpocznie się o godzinie 15:30. 28 października w Parkowej odbyła się impreza halloweenowa zorganizowana z okazji przypadającego na 31 października Dnia Duchów.
28 października w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa odbyła się Maskarade Party. Już od godziny 19 DJ Mirosław Dowiak bawił wszystkich. Nie zabrakło także wielu konkursów z nagrodami, między innymi był taniec przy piosence Thriller, podczas której wybraliśmy najlepiej tańczącą osobę w stylu Thrillera. Dodatkowo był konkurs na ubranie żywej mumii, a oprócz tego odbył się także konkurs na najładniej tańczącą parę naszej Maskarady Party. Równorzędnie od godziny 20 w Europejskim Centrum puszczaliśmy Kino Grozy. Podczas tego seansu przedstawiliśmy takie projekcje filmowe jak Lęk, a także Smakosz.
21 października w Ośrodku Wsparcia przy ulicy Starojaworskiej 7 odbyło się spotkanie z okazji otwarcia Ośrodka Wsparcia w Jaworze jako samodzielnej jednostki organizacyjnej działającej na terenie powiatu jaworskiego. Placówka od 6 lat funkcjonowała przy Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze. Obecnie od 1 października na mocy uchwały Rady Powiatu w Jaworze jednostka rozpoczęła funkcjonowanie jako samodzielna placówka pod nazwą Ośrodek Wsparcia dla Osób z Zaburzeniami Psychicznymi Środowiskowy Dom Samopomocy. W spotkaniu udział wzięli m.in. wicestarosta powiatu jaworskiego Michał Lenkiewicz, przedstawiciele Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze oraz kierownik bursy międzyszkolnej przy Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze Joanna Fluda. Kierownik Ośrodka Wsparcia w Jaworze Katarzyna Trapowska na początku spotkania podziękowała Grażynie Rutkiewicz, dyrektorowi Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze, za dotychczasową współpracę oraz prowadzenie placówki. Kierownik placówki wspólnie z wicestarostą oraz przedstawicielami samorządu działającego w Ośrodku Wsparcia w Jaworze przecięła symboliczną wstęgę. Na koniec spotkania zapoznano wszystkich z ideą Ośrodka Wsparcia oraz działalnością, która nadal będzie skierowana do osób potrzebujących wsparcia i akceptacji oraz zrozumienia własnej choroby. Placówka będzie próbowała zrealizować swoje zadania na jak najwyższym poziomie.
Chce być ogniwem oparcia społecznego dla osób chorych oraz aktywizować i motywować do świadomego życia. Myślą przewodnią jednostki będzie: nie choroba kształtuje obraz człowieka, lecz jego świadomość, aktywność i motywacja w życiu codziennym. Dzięki pracy terapeutów oraz uczestników placówki na stole nie zabrakło słodkich wypieków zrobionych w ramach treningu kulinarnego. Katarzyna Trapowska wszystkim przybyłym gościom serdecznie podziękowała za obecność w tak ważnym dniu, a pracownikom i uczestnikom podziękowała za zaangażowanie w przygotowanie spotkania. 27 października odbyła się 14. sesja Rady Powiatu. Podczas obrad przedstawiono informacje na temat analizy oświadczeń majątkowych, stanu realizacji zadań oświatowych oraz przygotowań planu zimowego utrzymania dróg. Podjęto także kilka uchwał, m.in. w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego na lata 2011-2015, zmian w budżecie na 2011 rok, rozpatrzenia skargi na dyrektora pierwszego zespołu szkół ogólnokształcących w Jaworze.
10 listopada o godzinie 18:30 w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa odbędzie się kolejne już Jaworskie Forum Filmowe, podczas którego zaprezentowane zostaną filmy finałowe z Festiwalu Kina Amatorskiego i Niezależnego Cannes Wrocławia. Prelekcję poprowadzi koordynator pokazów specjalnych pani Małgorzata Łuczyńska, a całe przedsięwzięcie zostanie poprzedzone wystawą pracowni Street Art Studio prowadzonej przez Piotra Kądziołkę. Tak jak w roku poprzednim, tak i w tym roku zapowiadają się niezwykle ciekawe projekcje, tak więc zapraszam serdecznie wszystkich miłośników kina. Wstęp wolny, gorąco polecam.